Cześć Wojtek.
Cześć, jak czapka.
N jak narty. <laughs> Już mnie na starcie wybiłeś, ale dobra. Chciałem Cię dzisiaj zapytać, co sądzisz na temat posiadania E R P i systemu księgowego razem lub osobno? Co, co myślisz na ten temat?
No to w sumie możemy już, moglibyśmy skończyć nasze rozmowy, bo bym ci powiedział, że to zależy.
To wyjaśnij. Chętnie posłucham.
No jest to dosyć skomplikowany temat. Czy posiadać to lepiej razem, czy to osobno. Teoretycznie po to się wdraża system E R P, żeby mieć wszystko w jednym miejscu i dostęp do wyniku finansowego, do raportowania. Część informacji przecież jest zapisana na księgach, na zapisach. No i można powiedzieć, że ideą wdrożenia systemu E R P jest no, posiadanie tego wszystkiego w jednej bazie danych, w jednym miejscu, automatyczne przekazanie dokumentu do działu księgowości, tak? Dział handlowy wystawia, księgowość widzi, można księgować bez żadnego importu tych dokumentów z jednego do drugiego systemu, to zapewne zaleta, szybkość weryfikacji posiadanych informacji.
Mhm.
Natomiast jest to rozwiązanie, przy, szczególnie przy dużych systemach i przy dużych yy, klientach, to też ma swoją wadę i to sporą wadę.
No jaka to jest wada?
U-, umówmy się, że większość wdrożeń, które realizujemy, szczególnie tych dużych, te systemy w części logistyczna, produkcyjna jest bardzo mocno rozwinięta. Jest tych, jest tych rozwiązań dobudowanych bardzo dużo, dedykowanych.
Mhm.
Dedykowane rozwiązania często są oparte też o standardowe rozwiązania, które posiada, dostarcza ci producent tego oprogramowania. Już w pakiecie, tak? I producent dostarcza ci jakiś tam pakiet funkcji i ty do, do tego dopisujesz kolejne funkcjonalności.
Mhm.
No i teraz takie sytuacje już były w przeszłości.
Mhm.
Okazuje się, że żeby wysłać deklarację, musisz mieć najnowszą wersję systemu finansowo-księgowego, bo nie wiem, na bramkę się nie może dostać, ministerstwo coś zmieniło, co prawda teraz już tak się nie dzieje, to wiemy wcześniej o zmianach, ale, ale bywały takie sytuacje, że nagle po prostu zmieniali numer bramki czy cokolwiek i musiałeś podjąć wersję systemu E R P całego, żeby skorzystać, z mod-, żeby wysłać J P K. No ale co, z czym to się wiąże? Po pierwsze, powinieneś przetestować wszystkie dodatki, które masz dopisane na nowej wersji. Czy to jest możliwe w krótkim okresie? To zależy, ile tego masz. No, możesz nawet wszystkiego nie przetestować.
A z drugiej strony możesz nie mieć czasu na to, że co się zdarza, że producent oprogramowania może wycofać jakąś funkcję, funkcjonalność, z której ty korzystasz. Nie jesteś przygotowany na zmianę procesu czy na przygotowanie obejścia takiej funkcjonalności, a takiej funkcjonalność przestaje istnieć i następnie, a ty musisz przecież podnieść E R P A. No i teraz tak, stoimy między młotem a kowadłem, czy podnosimy wersję i ryzykujemy albo tracimy jakąś funkcjonalność, ale wysyłamy J P K, czy mimo wszystko yy, nie wysyłamy deklaracji. Jednego takiego klienta przecież mieliśmy, który napisał do urzędu, że ze względu na problemy systemowe nie jest w stanie wysłać deklaracji miesięcznej V A T i tak chyba przez kilka miesięcy on nie wysyłał, ze względu na to, że miał problemy z funkcjonalnościami i na nowszych, na nowszej wersji. No i teraz zdarzały się przypadki, że ktoś na hura, jakiś dział I T stwierdził, że w ogóle zrobi sam takie podniesienie. No i wtedy jest totalna katastrofa, bo nawet nie wie, na co zwrócić uwagę i, i przestaje nam działać logistyka, produkcja, czy przestaje nam w firmie wysyłać się J P E G na przykład. No i to jest taki dylemat, który czasami trzeba, który trzeba jakim zdecydować, w którą stronę pójść. No i to jest, to jest taka dosyć duża wada, gdzie teoretycznie większość firm, jak mamy przecież spotkania handlowe, no to mówią, no chcielibyśmy mieć E R P A, żeby mieć wszystko w jednym miejscu, ja to rozumiem i tak powinno to być, ale z drugiej strony, jeżeli mocno zaczynasz rozbudowywać system E R P i klient nie liczy się z tym, że, że podniesienie tego E R P A, no to też nie będzie, wiesz, zainstalowanie nowej wersji, nie wiem, aplikacji na telefonie, przeglądarki, <clears throat> tylko to jest proces znowu. Podniesienie wersji jest procesem praktycznie wdrożeniowym, to na mniejszą skalę, bo nie musisz robić analizy, musisz przetestować funkcjonalności, które są i odzwierciedlić je, ale, ale jest to nadal proces, który musi trwać i, i zazwyczaj to nie trwa dwa tygodnie, tydzień, w zależności też oczywiście od klienta, no ale może potrwać czasami nawet i do i miesiąc, jeżeli chodzi o podniesienie w firmach, które, z których praca jest mocno uzależniona od działania takiego systemu E R P. No i, i teraz lepiej mieć to razem czy osobno. No, jak masz osobno system finansowo-księgowy, no to podnosisz sobie system finansowo-księgowy, a twoja produkcja dalej chodzi, podnosisz ją tylko wtedy, kiedy wdrażasz nowe rozwiązania albo ze względu na bezpieczeństwo, tak? Ale nie jesteś uzależniony od, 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 od części finansowo-księgowej, gdzie mamy jednego klienta przecież, który ze względu na to chce zrezygnować z części finansowo-księgowej w systemie E R P.
To prawda.
A z drugiej strony Yy, no, rozdzielasz sobie te dane i to też nie jest dobrze. Pytanie, co ty chcesz uzyskiwać. Często w firmach produkcyjnych no, jest to niemożliwe, żeby, no, nawet sobie wyobraź, że w module handlowym często, żeby poznać dobrze R K Z, czy jakie koszty i jaka jest twoja marżowość, to masz to wtedy z jednego systemu. A w tej chwili z modułu handlowego, no może zobaczysz, jaką miałeś cenę tego towaru, tak, jaką uzyskałeś marżę, ale nie będzie ona pełna, kosztów pośrednich nie będzie posiadać.
No nie, tylko stosunek ceny zakupu do ceny sprzedaży i koniec tematu, nie?
A następnie, tak, o ile, o ile dobrze, tak, o ile dobrze zostanie też to zarejestrowane.
<laughs> No.
A z drugiej strony, no masz księgowość i musisz jakieś te dane chociażby je zmigrować albo co miesiąc do kosztów jakiś tam stan magazynu dać, żeby wrzucili coś w koszty i jakiś tam to przesynchronizować. No, jest to trudny wybór, trzeba sobie zawsze odpowiedzieć za i przeciw. Często firmy zbyt pochopnie podejmują w jedną i w drugą stronę albo o rozdzieleniu właśnie. W przypadku firm często produkcyjnych, że chcieliby to jednak rozdzielić, co często no, u nich akurat się okazuje czasami niemożliwe. Albo nagle scalić, tak? Tylko że potem wiąże się z, z tym, że okazuje się, że na podniesieniu wersji trzeba spędzić sporo czasu i, i nie jest to proces, który trwa kilka minut.
Mhm.
No, jak nas widzi klient, jak my podnosimy wersję? Przychodzimy, instalujemy next, dalej, koniec, tak?
Next, next, next. <laughs> Tak.
Ale to, że u nas my musieliśmy postawić całe środowisko testowe, serwery, odtworzyć bazę, przeprowadzić przez procesy, sprawdzić najważniejsze funkcjonalności, czy one działają, no tego już nie widać, prawda? To jest coś, czego klient w ogóle nie zobaczy. Nie zdaje sobie z tego sprawy, on tylko widzi często cenę, dlaczego tyle mnie kosztuje podniesienie <laughs> wersji.
To prawda.
No, są tacy, którzy rezygnują z tego, nawet potrafią ci powiedzieć, to w takim razie nie testujcie, to my sprawdzimy, a potem najchętniej, żeby cały dzień siedziałbyś na infolinii i pomagał w rozwiązaniu, a to jest niemożliwe.
No to do tego się sprowadza, jasne. Tak, być dostępnym, jakby coś nie działało, nie?
No ale jest to już niemożliwe, bo jest za późno, co my się raczej nie zgadzamy i, i po prostu mówimy, że nie odpowiadamy coś takiego.
Mhm. Nie, no to jest droga donikąd, no sami sobie strzelają w kolano, tak?
No.
No, z-, wiedzą, że się system może wysadzić, no to <laughs> nie, nie, nie widzę.
Tak. Chyba że ktoś sobie wy, wy, wytatuował w tej chwili przy mnie na, na, nie wiem, na ręce, na czole. Tak, jestem świadomy tego, żeby potem nie było, że ten mail się sam wysłał.
No.
Tak, jestem świadomy tego, co robię. <laughs> No i no, to jest taki, tak, ta, takie mam przemyślenia i nie umiem ci odpowiedzieć na to pytanie, co jest lepsze, bo ci zakończę to słowami, że to zależy.
Nie, no. Hmm?
No.
No tak, no niestety wszystko, e, wszystkie takie decyzje mają wiele czynników, nie? I, i tutaj no, przede wszystkim chyba trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, Co jest dla mnie jako przedsiębiorcy najważniejsze, tak?
Tak.
Jeżeli mam produkcję i, i chcę ją jak najlepiej wyceniać, no to lepiej mieć to razem z, z tym minusem, <laughs> że niestety jak będzie J P E G dwadzieścia osiem wersja trzecia za miesiąc, no to się trochę rzeczy do góry nogami może wywrócić, nie?
Ale pod warunkiem, że dostaniesz wcześniej informację o podniesieniu czy o, o zmianach i nie będzie takiego czegoś, jak było tam dwa czy tam trzy lata temu. I pod warunkiem, że zgodzisz się na to, że to podniesienie trwa i, i to nie jest po prostu instalacja programu next, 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 tylko jest to proces jakiegoś tam wdrożenia na nowo, tak? I akceptujesz to, że z czym to się wiąże, z kosztami, z czasem, ale jednocześnie też z jakąś tam jakością. No i niektórzy klienci, chyba może miał, miał, mam małą odpowiedź. Jeżeli chcesz bardzo, jeżeli chcesz moc bardziej zaoszczędzić może, no to rozdzielenie jest czasami no tańsze, chociaż czy tańszym, nie wiem, bo te dane musisz przesyłać pomiędzy tymi systemami.
No czas człowieka albo jakiegoś web serwisu czy innego punktu wymiany informacji, nie?
Nie umiem, nie, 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 nie powiem, co jest lepsze. Tak.
No to
Nie, nie ma odpowiedzi.
ale każda droga jest drogą, w której mogą powstać błędy, więc no, no nie ma, nie ma chyba jednoznacznej odpowiedzi i, i trzeba to w każdym przypadku i w każdym przedsiębiorstwie rozważyć to po prostu osobno i, i...
Tak. Tak.
No dobrze, Wojciu, no to ja bardzo dziękuję za tą wyczerpującą odpowiedź. Myślę, że na, oglądający nas lub słuchający znowu dostali garść informacji,
Tak, tylko że teraz nie, nie, nic nie wyciągną.
których nigdzie nie ma.
<laughs> Nic nie teraz nie wyciągną.
<laughs>
Ale no nie na tym to polega. To polega to właśnie na tym, że to masz się zastanowić, a nie dostać gotową odpowiedź.
No świadomości, oczywiście, świadomość.
Tak.
Nie, ni-, nic nie jest wa- bardziej wartościowe niż świadomość i decyzje.
Zgadza się.
No nic, dziękuję Ci, Wojciu, bardzo. Do usłyszonka.
Cześć.
Cześć.